Dzień dobry, cześć. Dzisiaj będzie masaż ust, tak? Usta, usta, ciągle spragnione, jak to śpiewała nasza Kora, tak? Usta są wiecznie, wiecznie coś z nimi robimy. Albo mówimy, gadamy, opowiadamy, jemy, zamyślamy się, ściągamy je wówczas, mamy jakieś nawyki, na przykład takie. I te nawyki może mieliśmy kiedyś i powstają nam zmarszczki, bruzdy takie tutaj nawet już się robią. I ta skóra też wokół ust jest taka mało atrakcyjna, tak to powiem. Pokażę dwa ruchy, które odmłodzą Ci tutaj tą część twarzy, pobudzą tkanki, które śpią tutaj i jak śpią, no to nic nie robią, więc pobudzimy je, żeby pomagały dalej być pięknymi miejscami na naszej twarzy. Więc pobudzi się kolagen, pobudzi się koloryt, sprężystość skóry i odmłodzenie skóry. Mały lifting, tak. Jeśli jesteś na tak, zapraszam. Od razu mówię, skóra się nie rozciągnie, bo pracujemy na głębokich, chciałam powiedzieć zmarszczkach, <laughs> na głębokich mięśniach, na tkankach mięśniowych, więc to będzie pobudzone. Na drugi dzień mogą być lekkie zakwasy, więc tak jest, tak? To znaczy, że coś fajnego zrobiłaś z twarzą, z ustami, z mięśniami wokół ust, że to tak się fajnie pobudziło. Pierwszy masaż, pierwszy ruch będzie ruchem mocnym. Drugi też będzie mocny, ale pierwszy będzie też mocny. Więc bierzemy tkankę mięśniową od nosa, od brody, głęboko, nawet tak weźmiemy i troszkę pociągniemy. Nie za mocno, ale tak, żebyś odczuła. Odczuła, nie wyrwała sobie usta, odczuła. Nie bierzemy ust tu, o tak, tu zaraz spadnie. Tylko bierzemy większą część razem z tym mięśniem i tkankami mięśniowymi. Uwaga. I przytrzymujemy. Przytrzymujemy tak, nie wiem, 5-7 sekund. Tak parę razy porobić. Drugi ruch będzie też łapiemy w ten sposób, co pokazywałam i będziemy robić taki ruch posuwisty, tak? Tak jakbyś tutaj miała mąkę i sobie tak paluszkami robiła. To zamiast mąki masz wargi, tak? Śluzówkę tą. Więc tak sobie po prostu będziesz robiła i w pewnym momencie zrobimy taki ruch, dobra? Taki masaż w stronę, w przeciwne strony. Uwaga. I przechodzimy dalej. Małymi kroczkami. Titu tit i rozciągamy. Titu tit i rozciągamy. Titu tit i rozciągamy. W jedną stronę, w drugą stronę. Nigdzie się nie spieszysz. Robisz to wolno, dokładnie i czujesz, jak tam ci fajnie się te tkanki mięśniowe przechodzą, tak? Między palcami. To jest bardzo, bardzo fajny ruch, tylko trzeba mieć trochę cierpliwości, tak? No i jak robisz ten ruch, to pamiętaj, tutaj nie ściskaj, bo ja często robię tak, że i tutaj sobie robię kolejną zmarszczkę, więc starajmy patrzeć się, żeby tutaj ta lwia zmarszczka tam się nie pogłębiała. Mówię, starajmy się, nie znaczy, że to tak będzie. Ok, drugi ruch też jest hard, mocny. <laughs> Jest to ruch, który też łapiesz głęboko, łapiesz głęboką część tkanki. I też między palcami tak sobie przecierasz, jakbyś miała mąkę. Tak jakbyś miała mąkę, tak sobie palcami robisz. I też od jednej strony do drugiej strony małymi, wolnymi krokami, tak? Łapiesz i przecierasz. Niedelikatnie, mocno, tak? Oczywiście nie tak, żebyś zemdlała mi z bólu, spokojnie, nie aż tak, ale musisz odczuwać masaż, nie że takie delikatne pitu-pitu, tylko łapiesz i naprawdę odczuwasz, że czujesz tutaj te mięśnie i je po prostu Masowywujesz, tak? I tak samo z tej strony. Jak ciężko Ci złapać wargę, pomóż sobie językiem. No trzeba sobie pomagać, więc mamy język, więc językiem sobie pomagaj. Ja sobie pomagam. O, łapię i też pamiętaj, tutaj sobie nie rób tak. Łapię i rozmasowywuję. Łapię. Ja to robię dosyć szybko, ale można wolniej robić. O. Tutaj mamy mięśnie, które no, powodują, że nam się opada, tak? Opada nam. Słowo też bardzo niefajne, ale no jest grawitacja, tak? Że to się ściąga nam tutaj w dół te usta, tak? Ta twarz. Więc tutaj mamy ten mięsień, więc też go można złapać w pozycji takiej skośnej, o, brakowało słowa, skośnej i też rozmasować w formie mąki, tak? Ja sobie językiem pomogłam. O, i rozmasowywuję. I rozmasowywuję. Dobra. Dół, tak samo górę trzeba zrobić. Może nie wiem, jak Ci to pokazać. O, w ten sposób. Tutaj też, bo tutaj te zmarszczki są. Zrosty. Tak, to od stresu też powstają zmarszczki. Spina się i się po prostu mięsień mocno nam tutaj spina i trzeba go rozmasować, tak? I też w jedną stronę, w drugą stronę, w jedną stronę, w drugą stronę. Wolno, małymi kroczkami, dokładnie rozmasowywujesz. Jak się tego nauczysz, uwierz mi, że od razu już poczujesz po pierwszym masażu taką lekką ulgę, poczujesz, że robiłaś ten masaż, no bo będzie to tak tam działało. No i właśnie na tym to wszystko polega. Ja zrobiłam to na sucho. Możesz delikatnie posmarować sobie, ale nie, dlatego że będzie Ci się ślizgały palce, a chodzi o to, żeby Ci się nie ślizgały. No chyba że mocny masz dyskomfort, posmaruj delikatnie sobie jakimś kremem przed masażem twarz, tak, usta. Ja na sam koniec polecam naszą pomadkę. Pomadkę, mamy ją nową, to jest nowość.
Pomadka do ust, specjalnie do ust zrobiona, ale też do zmarszczek wokół ust, tak? Ona jest przeciwzmarszczkowa, co jest no fajne, bo nie tylko nawilża, nie tylko ujędrnia, ale też i przeciwzmarszczkowa jest, czyli tam głębiej wchodzi nam w strukturę tkanek. Ja, jako że jestem po masażu, więc posmaruję sobie tutaj właśnie tą stronę, gdzie są te zmarszczki i tak samo na dole, tak? O, to jest to. No i oczywiście usta. Usta, żeby też się ładnie mi tutaj odnawiały, pielęgnowały. Bardzo fajna pomadka. No i fantastyczne, że to jest stworzone właśnie do ust i do zmarszczek wokół ust. Oczywiście teraz wysmarowałam się całą tą część, ale jak wychodzisz na dwór, tak, czy w domu, czy ogólnie czujesz, że masz spierzchnięte usta, po prostu sobie same usta można posmarować i fajnie popielęgnować. To nie daje żadnego koloru, to daje fajne odczucie takiego właśnie dobrego nawilżenia. Jest słodkawa, bo właśnie czuję, że jest taka trochę słodkawa. Pachnie bardzo delikatnie, ale pachnie delikatnie, jak ja to mówię, kobieco. <laughs> Mnie się podoba. Także polecam, jest w naszym sklepie. Poszukać, poczytać przede wszystkim przed zakupem i zobaczyć, czy masz chęci na taki właśnie prezent, tak, dla siebie albo dla kogoś innego. No to co, jak masaż się podobał, proszę, rób go. Życzę Ci wszystkiego dobrego i szczęśliwego dnia. Pa! <laughs>